Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku drapiemy sobie standardowy totek, 50 sztuk. Zobaczymy, co przyniesie. I lecimy. Pierwszy. Rybka. Królik. Owca. Kozioł. Koza. Druga zdrapka. Owca. Ryba. Motyl. Królik, niestety. Lecimy trzecią. Królik. Motyl. Koza. Ryba. Lecimy kolejną. Pingwin. Wiewiórka. Owca. Królik. Piąta zdrapka. Zobaczymy, co w piątej. Wiewiórka. Owca. Puchacz. Pingwin. Lecimy zdrapkę szóstą. Wiewiórka, owca, koza, puchacz. Siódma zdrapka. Mamy słonika, pingwin, słonik i wiewiórka. I jaka wygrana? No, razy 2, czyli mamy 2 złote. Lecimy zdrapkę numer 8. Królik, motyl, ślimak, ryba. Zdrapka numer 9. Motyl, ryba, puchacz, królik. Lecimy zdrapkę dziesiątą. Koza, motyl, ślimak i puchacz. Przechodzimy do zdrapki numer 11. Ślimak, słonik, puchacz i owca. I wygrana jest 1 zł. Lecimy teraz zdrapkę numer 12.
Mamy królik, pingwin, owca i krab. Lecimy z zdrapkę numer 13. Motyl, koza. Mamy słonika i owca. I wygrana jest 1 zł. Zdrapka numer 14. Puchacz, krab, pingwin i wiewiórka. Lecimy z zdrapkę numer 15. Ślimak, wiewiórka, koza, puchacz. Lecimy z zdrapkę numer 16. Ryba, koza, wiewiórka i królik. Zdrapka numer 17. Motyl, krab, owca, pingwin. Zdrapka numer 18. Krab, koza, mamy słonika i co jeszcze? I królika, i wygrana. Standardowo złotówka. Lecimy z zdrapkę numer 19. Rybka, pingwin, koza i puchacz. Przechodzimy do zdrapki numer 20. Wiewiórka, pingwin, królik, motyl. Zdrapka numer 21. Słonik, pingwin, wiewiórka i krab. I wygrana pewnie standardowo jest złotóweczka. Lecimy dalej. Zdrapka numer 22. Królik, motyl, owca, sowa. Przepraszam, puchacz. Lecimy z zdrapką numer 23. Słonik, królik, słonik, krab. Pewnie złotóweczka. Nie. 10 zł. Mamy podwójną wygraną. Dobra, lecimy dalej. Zdrapka numer 24. Motyl, owca, wiewiórka, puchacz. Niestety. Lecimy z zdrapkę numer 25.
Pingwin, ślimak, owca, puchacz. Niestety, zdrapka numer 28. Pingwin, puchacz, rybka i motyl niestety. Lecimy kolejną zdrapkę. Zdrapka numer 27. Pingwin, królik, owca i puchacz. Niestety lecimy kolejną zdrapkę. Tym razem już numer 28. Ślimak, rybka, motyl i tu się kryje koza. Żeby za każdą kozę dostawać, to by było super. Lecimy z zdrapką numer 29. Owca, puchacz, motyl i wiewiórka. Zdrapka numer 30. Motyl, krab, pingwin i rybka. Zdrapka numer 31. Rybka, krab, owca, pingwin. Zdrapka numer 32. Owca. O, mamy słonika. Wiewiórkę i słonika. Podwójna wygrana. I tu będzie pewnie, zaraz zobaczymy. O, będzie 2 zł, czyli mamy 4 zł. To jest podwójna. Zdrapka numer 33. Krab, rybka, ślimak i pingwin. Zdrapka numer 34. Wiewiórka, królik, owca, pingwin. Zdrapka numer 35. Koza, pingwin, motyl i owca. Dobra, biorę następny. Zdrapka numer 36. Królik, słonik, bardzo miło, wiewiórka i motyl. I wygrana pewnie. Nie chcę się zdrapać nawet. Złotóweczka.
Lecimy kolejną. 37. Puchacz, ślimak, motyl i krab. Kolejna 38. Puchacz, owca, wiewiórka i motyl. 39. Rybka, wiewiórka, owca i krab. 40. Rybka, puchacz, motyl, koza. 41. Wiewiórka, rybka, krab i ślimak. 42. Motyl, koza. Lecimy dalej. Krab i puchacz. 43. Wiewiórka, pingwin, puchacz, motyl. 44 zdrapka, owca, krab, ryba, ślimak. 45 zdrapka, koza, puchacz, królik, owca. 46 zdrapka, tak? Czy 45? Czekajcie. 45. Numer zdrapki. Koza, owca, motyl, wiewiórka. 46 zdrapka numer, pingwin, owca, tak, owca, koza, przepraszam. No coś nie chcę drapać. Wiewiórka i puchacz. Zdrapka numer 48, przepraszam, tam to była 46. 48 ta. Mamy królika, słonika, wiewiórkę i motyla. I wygrana pewnie standardowo złotóweczka.
49. Koza, rybka, owca i puchacz. I ostatnia 50. zdrapka. Zobaczymy, co tu mamy. Kozę, królika, pingwina i słonika. I do słonika jest złotówka. Podsumujmy wygraną. Złotówka, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 19 i 23. 23 zł wygrane. Myślałem, że może trochę więcej będzie, ale to jest tylko zabawa. Zobaczymy następnym razem, może więcej szczęścia dopiszę. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji.